Siema, dzisiaj gram w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w Robloxie, zobaczę, jak mi pójdzie. Dobra, pójdę sobie sam, bo czemu nie? Przeżyj dziewięćdziesiąt dziewięć dni i znajdź zaginione dzieci i im pomóż. Okej. Okej, mam już klasę kupioną jakby co. Więc no. Tutaj widzę jakiś domek. Pójdę do niego w sumie. No, węgiel. Spoko. Gdzie? Kościół. Pójdę do niego w sumie. Albo i nie. Tam są ludzie. I skrzynia. Później pójdę, jak będę miał jakieś bronie czy coś. Tu też jest skrzynia, widzę. Pójdę sobie do niej. Oj, węgiel. Wezmę. Śruba. Otwieram. O, otwieram. No, paliwo. Nawet git. Od razu sobie rozszerzę. Ognisko w sensie. Aha. Umarł. To nie to. O, no, jest teraz duże. Oj, tą śrubę to. No, węgiel tam. No, no. Dobra, tego królika na jedzenie przerobię. Marcel sam, aha. Bo by się przydała ta łapka, bo będzie ten trader, nie? Nie, o, węgiel tu mam.
Na wieżę jeszcze pójdę. Tylko tego trzeba naklepać. Chodź tu. Dobra, mamy to. Nie chcę tego, chcę tylko to. A. Noc, ale dobra. Podczas pierwszej nocy i tak ten gościu, ten, ten jeleń się nie boi mnie. O. No i proszę bardzo, amunicja do rewolwera. Ja jeszcze tego nie mam, ale się przyda. Tylko te wilki niech mnie nie złapią. Dobra. Wszystko przerabiam. To tutaj zostawię, wszystko wywalę. Dobra, węgiel do ogniska, mięsko też. Zjem se. Ale bym se w realu takiego steaka zjadł. Teraz tak... O kurde. Dobra, przegonię go, chodź tu. Znaczy idź stąd. No, marcheweczka. Spoko. To jest ta babeczka tutaj, nie? Które się da tego nowego tego, bo jak on przelatuje i odlatuje, to ten. No, amunicja. Spoko, nie mam jeszcze rewolweru. A, tu, dobra, dobra, ja uciekam. Proszę mi nic nie robić. Eksploracja. O, samolot. Uuu, uuu, uuu. Skrzynka. A ja nawet jeszcze nie wiem, co tu będzie. Klata jakaś i jakiś, nie wiem, dżem. Nie da się tego kliknąć. Węgiel. No i amunicja do rifla, ale nie mam go jeszcze. I wracam. W latarce mało mam baterii, ale dobra. Ryski, ryski. A i tak już jest dzień, to po co ja tam wracam? Jeszcze tutaj coś chyba. No węgiel. Wracam, wracam. W ogóle ile tych marchewek jest? A co to? Nie, pewnie tam mnie zaprowadzi. No, dokładnie. Okej, a ja nie mam tego. Króliczej łapy nie mam. To jest ten emerald. Co ja z nim mogę zrobić? Mogę go tutaj? Nie mogę. Co ja z nim mogę zrobić? Nie wiem, nie mogę go kliknąć ani nic. Mogę go spalić? Nie. Mm, okej.
Gościu, ty chcesz tą łapę, a ja jej nie mam. Idę po królika. O, domek, co jest? Jest tu coś? Węgiel, dobra. Przyda się. Lecę ten dom obczajać, no. Bo to fajne rzeczy mogą w sumie być. Dobra, jest, są skrapsy. Tutaj nic. Węgiel, skrzynka, skrzynka, dobra, otwieram. Ja co wyleci? Uuu, dobra, przyda się. Ale to nie jest siatka talerzowa. O! Kurde, zesrałem się trochę. Jest tu coś jeszcze? Nie ma, dobra. Znaczy chodzi mi o zwierzątka. Krzesło się zawsze przyda, bo krzesło daje bardzo dużo do kraftowania. Jeszcze węgiel do łapy wezmę. Przyda się. No i wracam do domu. Znaczy do ogniska, bo ja jestem bezdomny. Zagubiłem się w lesie. To teraz mam. Dobra, prawie całe jest. Prawie węgiel wrzucę i będę miał ten. Ja, i dobra, wrzucam. I krzesło daje pięć, więc jest dużo lepsze od drewna. A dużo osób je pomija w domku, nie wiem czemu. W sumie też pomijałem, ale marchewki sobie zjem. Królik. Tą łapę chcę, bo... Czy tam skóra z niego? No nie ma, no jak na złość nie ma, nigdy nie ma. Nie ma. Gdzie jest jakiś następny? A tam jest wilk, tego nie chcę. Noc, ale dobra, walić tam noc, idę po królika ostatniego. Nie ma. No ja się zaraz... Jak z tego już nie będzie, to ja się poddaję i wracam. Walić to już. No nie ma, jeszcze mnie ten. Wal się, króliku, szybko. Dawaj mi tą latarkę. Idź stąd, ty choje. Zepsuł mi latarkę. Wyłącz. Puść mnie, grubo. Ja się Zjedz to, maszyna. Co tu jest? Tutaj pewnie do tego kościoła będzie. A ja tam jeszcze nie chcę iść. Albo i nie. Dobra, czy ja coś mam? Ja nic nie mam.
Dobra, przeczekam sobie tą noc. Nie będę wychodził. Nic nie mam nawet do rzucenia. Nuda, nuda jest straszna. A to dzień drugi dopiero. Shifta spamiłem. To mi komunikat przyszedł. Dobra, co tu się dzieje? Idzie ta noc i coś <laughs> dzień. Dobra, uleczę to. Łóżko bym chciał, ale... Znaczy stację, ale... Albo dobra, tam. To, tak. Zegar słoneczny, żebym wiedział, kiedy wracać. I dobra, idę tutaj ten... Załatwić tych gości zaraz, bo... Jest tu ktoś, halo. O, ile ich jest? Dobra, nie, ja uciekam. Panowie. Aha, bo ja się nie mogę przed nimi nawet ukryć, dobra. No to nie zadziała w ognisku, bo oni mogą. No oni się ognia nie boją. No nie wierzę, no. Teraz tak będę uciekał, bo ja im nie dam rady. Jest tam trójka skumulowana. Mogę tą skrzynię? A nie, dobra, tu ktoś jest, to ja jednak nie. Dziękuję. Jest mi tygrys, czy co to jest? Zbiorę sobie tego, bo się przyda. Na upgrade'y i craftingi. Są tutaj, ich nie chcę zobaczyć. W sensie niech oni mnie nie zobaczą. No i dobra, wrzucam to do tej maszyny. Pięć już mam. Czy mogę coś skraftować? Nie. Albo mapę sobie zrobię, żebym wiedział, gdzie iść. Tu ją postawię. Chciałbym tę tą farmę, ale ta do freezera. No ale dobra. Nie wszystko dla każdego. Hmm. Przydałoby się jedzenie zjeść, bo w sumie mam mało. Zbiorę to, co wcześniej nie chciałem. Dobra, to zjem se to i idę.
A tu co? A, pewnie do tego kościoła. Jeszcze tam muszę iść. Bo, no do kościoła. Bo, no tu jest, e, tam są. Tam jest amunicja, a ja nie mam nawet rewolwera. Masakra jest, nie mam rewolwera, a amunicję znajduję i to dużo, dużo. Tu jest jakaś szopa jeszcze. Co tam jest za obozowisko? Tam jeszcze jakiś domek jest. A nie, to kibel jest. Damsko-męski. Nie chcę tych wilków tylko prowokować. Dobra, wchodzę. Z pierwszej osoby i mamy skrzynkę, dobra. A to jest męski sracz. Więc jestem uciekam zaraz, bo tutaj... O, wiatrak, tak. Ktoś wysrał wiatrak. Idę jeszcze do damskiego, bo tam coś może być. Nic nie ma. Okej. Wiatraka nie biorę. A bo dobra, skrapsy się przydadzą. No i wracam. Na pełnej, do ogniska wracam. Te lisy czy wilki. Uff, dobra, jestem bezpieczny. Tego kidosa by się przydało odnaleźć, ale ja nawet broni jeszcze nie mam. W porządku. Wszystko do skrapsów. Yeah. No łóżko skrapsów, bo jest poziom dni. No, bieda. Co to są za dźwięki jakieś dziwne? I tutaj jest przyspieszone tempo, bo po prostu chciałem przeczekać tą noc w spokoju, w bazie. No i pozdro. Dobra, w końcu ten dzień. Tyle czekałem, to wiesz. Przydałoby się jeszcze drewno zebrać, ale no. Nie chce mi się. <laughs> Co to za info? A, to jest to, że nie wiadomo jak a, atakować. Te malinki se zjem jeszcze, bo głodny żem jest. Tam jest wilk, ja bym go nie chciał denerwować ogólnie. No dobra, tak, to jest ta szopa z narzędziami, w sensie pistoletami. I tu jest też ammo. Dobra, będzie rifle czy... Dobra, zauważył mnie. Będzie rifle czy zwykły rewolwer? Ja wstałem z rewolwer, bo mój fakt to jest.
No, jest rewolwer, ale dobra, to zawsze coś. Zbiorę też to, tego nie zbieram, bo się przyda. No i mam ten rewolwer. Jezu, wilk to klamka. Dup, dup, do tego. Gdzie jest ten zamek z kowadłem tak w ogóle? Kanister się przyda. Postrzelam sobie trochę do tych wilków. Tylko załadować trzeba. O kurde, dobra, on taki mocniejszy jest. Dobra, dałem radę. Aha, bo ja nie mam tej torby super, to tylko te najlepsze pozbieram. No i wracam w sumie. Gdzie ja jestem ogólnie? Tam powinienem iść. Tylko tam są te ziomeczki jeszcze, wezmę to. Dobra, wracam, walić to. Nie, tędy wracałem, to tędy idę. Podkryłam trochę terenu ogólnie, bo zakryty jest, a przyda się zawsze jakiś ten odkryty teren. To nic nie daje, ale w sumie nie wiem nawet po co ja to robię. Wracam. Przyda, więc zrobię trochę jak drwal prawdziwy. Zbieram. Dobra, atakuję tych gości. Mam rewolwer, to co ja się bać będę. Aha, to jednak nie teraz, dobra. Skakuję tu, tak bo tutaj na bezpiecznie, nie będą mnie bić przynajmniej, bo to są ci zwykli, to nie są ci strzelający nawet. Dobra, jestem. No, ten spadł. No i teraz czekać trzeba. Dobra, mam bardzo dużo amunicji, to dam radę. Dam radę, spokojnie. Nawet mnie nie walnie, ani jeden, nawet, nawet ani trochę H P nie stracę podczas tej nocy. No, przyszedł ten gej. O, idą pierwsi, dobra. I tutaj jest w dużym przyspieszeniu to, jak się z nimi męczę i później zbieram ich ciała, żeby je spalić. No dobra, to se zrobię, to się przyda na pewno. Tylko nie mam kasy jak na razie na to, w sensie materiałów. Dobra, ale będę teraz leciał atakować tych ziomeczków. Mam leczenie, mam latarkę, mam siekierę, no i rewolwer jeszcze. Dobra, jedna sekunda. Tam muszę iść. No i lecę, dobra. A, rewolwer mam. Trafiłem za pierwszym.
E, dobra. O, no do rewolwera, to się przyda. Dobry. A, nie trafiłem. Dobra, jest gościu. Zaraz to info odczytam. Wow, dobra, dwóch ich jest. Jeszcze jeden z maczetą. Nie trafiłem, no co, ja takiego pecha mam. Dobra. Ała. O, jeden zdechnął, bo ten drugi go walnął chyba. Po co ja tu ładować muszę? Dobra, leży ziomeczek. Biorę ten kryształ jeszcze. Do siatki oczywiście. No i idę to zwiedzać, tylko jak chce się, normalnie żebym miał takie ruchy lepsze. Sprawdzam tutaj wszystko. Wszystkie rogi, dobra. O, jak dobrze leczenie. I tu ile, dobra, jest tutaj skrzynka. Tam jeszcze jakieś ciasto widzę. Kawałek ciasta. Ale to potem. A, no dobra, przyda się. Ej, to mnie leczy, dobra, jakbym wiedział, to bym sobie zostawił na później. Pozbieram jeszcze to. Mam tutaj dla ciebie gnido to coś, bierz to ode mnie i dawaj mi ten worek. Mam wreszcie worek lepszy, chciałem tutaj. Teraz mogę dużo rzeczy zbierać, dobra. Lecę jeszcze pozbierać żarcie albo... A, o, okej. To drewno. Jak noc będzie. Że w sumie kurde, jeszcze trzydzieści sekund. To dam radę nawet ten, ale dobra. Już to drewno zbiorę. No i się noc robi, ale dobra, to jeszcze, to jeszcze zbiorę. Rozpalę trochę ten ogień. O, no dobra, to jest ten ptak. I wtedy mówiąc te słowa nie wiedziałem jeszcze, co mnie czeka na końcu. I przez co zginę, ale nie będę nic spoilerował i sam się dowiesz. To se zrobię. Tylko potrzebuję drewna, a jest jeszcze minuta do dnia. Więc może być ciężko, ale dobra. Ma, jestem bardzo ubezpieczony, mam dużo bandaży, medkitów. Aż dwa medkity, aż dwa bandaże, spoko, mam jeszcze worek taki fajny. Nie wiem, co z tym mogę zrobić. Nie wiem, mogę to jakoś uzupełnić coś, bo piszę, że jakiś fragment jest. Nie wiem, co się stało z tym czatem, że się sam włączył. Nawiedzona jest ta gra. Dosłownie ich przenosi.
Dobra, jestem teraz magikiem snu i śpię, że za osiem sekund będzie dzień. Tak właściwie to za trzy, dwa, jeden, start. A tak serio to miałem zegar w prawym górnym. <laughs> Idę zrobić coś sensownego. Tu coś jest? O, blaszka jest. Blaszka się przyda. To już zebrałem tutaj wszystko. Tutaj też coś zebrałem. O, wilk. Dzień dobry. Tu jest ta zima. I szczerze mówiąc nie chcę tu iść, ale dobra. O nie, dobra, idę tam, bo tu jest ten składzik, to naboje. A mam mało, sześć tylko. No i znowu jest rewolwer, ale dobra. Amunicja się przyda i biorę jeszcze do tego. Nie wiem, co ja mogę z nim zrobić. Nie da się tego ani spalić, ani zmielić, więc w sumie nic nie dam rady zrobić. O! To jest ten super wilk, ten alfa. O! E, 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 dobra. Spokojnie. Nie biorę tego, bo i tak mam dużo. Ty też zginiesz. I tak sobie chodziłem i w ogóle się nie spodziewałem, co mogę zaraz znaleźć. A było to naprawdę grube. Co jest, kosmici? A tamten ten laser jest podobno. Dobra, klepię ich. A to z niego wypada, czy co? Nie, dobra. Z niego nic nie wyleciało. On ciebie też. W głowę go strzeliłem. Tak się stoimy i strzelamy. On mi prawie nic z tym nie zadaje, tym laserem. <gasps> Jest tu ten laser! Railgun. Pokaż mi go. Aha, bo on tutaj ma ten, taki pasek, co się ładuje. O, U F O komponent. Czy ja będę mógł U F O zbudować, czy to po prostu są skrapsy? A, tego się nie da zebrać. Coś tu jeszcze jest? Nic poza... O, amunicja. Ale i tak mi nie jest potrzebna, bo mam railguna. Dobra, przetestuję go. On tak spami. Fajny jest. I się dość szybko się ładuje. A pozbieram sobie to, bo w sumie mam mało jedzenia. O, wiertarka. Jagódki sobie zjem. A, a to? Nie, to pewnie donikąd. Jest też. Oczywiście. Biorę to paliwo i uciekam, bo... Albo jednak nie. Skrzynka. Jeszcze zaczął padać, serio? A, i to niepotrzebnie tu przychodziłem. Biorę to? Biorę. No i mi się zaraz ognisko może zgasić, więc przypał troszeczkę.
Lecę, lecę i zaraz jestem. Noc się zrobiła, ale dobra. No i trzeba rozpalić trochę tego ogniska. Wyrzucam wszystko. O, a co to? A dobra, to ten kidos, nie ratuję go. Jestem głodny, kurde, to muszę coś zjeść. Wziąłem też te morcele, ale to nie będę tego. Ło, piorun dupnął, co jest? Dobra, zbieram to, przepalam i się chowam gdzieś, albo przynajmniej będę biegał. Coś mogę skraftować fajnego? Nie, na to mnie jeszcze nie stać. Hmm. Ten lightning rod by się przydał. Zjem sobie trochę, bo... No kolejny pierdyknął. Co tu się dzieje? No ja w sumie burza jest, to co ja się dziwię. Dobra, tego medkita sobie będę trzymał, albo bandaż, że jak mnie dupnie, to ten... To się od razu tak o uleczę. No i czekam tą noc, nie? Ło, dupnął i dostałem. Nie leczę się jeszcze, przestało padać. No dobra. Lecę do tego kościoła sprawdzić zaraz, co tam mogę zrobić, ale najpierw ten, jedzonko, bo trochę biedny jestem. Nie mam tam, ale dobra, nie biorę tego. E, e, e! O! Jednak nie taki dobry jest, to se zabiorę. Jednak se zabiorę w sumie, bo lodówkę jeszcze powinienem skraftować, żeby mieć w czym żarcie przechowywać, ale... Przepalam szybko. W sumie zjeść mogłem, ale dobra, drzewo. Bo crafting trzeba robić. Palisady na przykład by się przydały. Niby jest dopiero dzień jedenasty, ale myślę, że powinienem trochę bardziej się ubezpieczyć. W tym domku już chyba byłem. No, byłem. Tam ten wilk mnie wystraszył. Zbieram, zbieram dalej. Dobra, pełny mam worek, to wracam. Nienawidzę tych ścierw. Ale coś jedzenie w sumie dawać musi. Dziwny jest dźwięk przy naładowywaniu tego pistoletu. O, co to jest? Takie niebieskie, ciekawe, ciekawe. W tamtą stronę. No to lecę. A, to pewnie jest te, te ubrania. Tu nic nie ma, sprawdziłem.
No, znowu ten dźwięk. O, zamarzam. Hmm, coś tu mogę zrobić? O, iglo, dobra. Lecę tu. To zniszczyć. A. A, ała. Zabrało mi połowę aż. Wracam tutaj. O! Dobra, uciekam tutaj. Tu mnie nie możesz złapać, nie? Dobra, ogrzewam. A możesz! Idź stąd. Dobra, umarł. Ty Arctic Fox. Mogę coś z tego zrobić? Tutaj nie? Tutaj nic? O, tutaj, dobra. Aha, trzy aż potrzeba. Noc jest, dobra. A ja zostaję przy tym kominku. Co jest? To jest ten ptak, nie! Masz latarkę. On mi tą latarkę niszczy. Masz. Jeszcze jest ten, nie! Nie! Idź stąd. Tego pta się nie boję, a ta latarka... Ała! Nie! Dostałem jeszcze raz. I ten wilk, nie! Dobra, wal. Nie. No jak sami widzicie, nie dałem rady przetrwać nawet dwudziestu dni. A jeśli się podobało, no to zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania od odcinków.